Jesteśmy w bloku przy ulicy Hubala 1 i niestety mamy windę marki Winda Warszawa. Niestety mam nową 9 marki Winda Warszawa. Niestety mam Windę Warszawa. Niestety. Osiedlówka została chyba wymieniona na nową 9 marki Winda Warszawa. No niestety. Tutaj, jak widać, mamy tą Windę Warszawę. No niestety mamy chyba Windę Warszawę. Teraz nią pojedziemy. Już jest. Tak wygląda dźwig. Jedziemy na 10. O kurde, patrzcie. Patrzcie, co się stało z mienoskazywaczem. Rok budowy 2010. Czyli do 2010 jeździła winda osiedlowa. I zobaczcie, co się stało z mienoskazywaczem. Patrzcie. Mam jeszcze lustro. Cześć. I przegląd do grudnia 2022. Niestety winda Warszawa. Ale przejdziemy do drugiej klatki, zobaczymy, czy będzie Zremb. Niestety winda Warszawa. Mamy dyszkę. Dobra. I teraz przejdziemy do drugiej klatki. Dobra, zobaczymy. Jest przejście. Tutaj mamy przejście. Chyba mam nadzieję, że będzie Zremb. Oby na pewno, żeby tu jeździł Zremb. No to sprawdzimy. Czy jest tu Zremb? Oby na pewno, żeby tutaj jeździł. Jest! Oryginalny! Jezus Maria! Jest osiedlóweczka! I to naprawdę lubię! Jezus Maria, Jezus! Nareszcie znalazłem osiedlóweczkę! I to oryginalny przycisk przewodzenia od Zremba. No tak, w klatce trzeciej jeździ Zremb. Właśnie czekamy. Tutaj widać dźwięki z maszynowni. Ale tak, w tym bloku jeździ osiedlówka. I to ja naprawdę lubię. Jedziemy do szybu. Jedzie już. Jest! Przyjechała. Jest to generacja druga. Tak wygląda dźwig. Oryginalny! O Jezu! Jezu, jak czasnąłem! Oryginał, moi drodzy! Zremb oryginalny!
To jest zręb z białym podświetleniem. I jeszcze pojedziemy nią na dziesiąte. A Ara? O kurde! No to super, że tam jeździ osiedlówka. I to ja naprawdę lubię. I to jest i to oryginalny. Ty co jest? Czekaj. Czy to co jest? Czemu stoimy na trzecim? O kurde. O nie. O, ja nie mogę. Ja nie mogę. <laughs> Co to było? Ktoś tam na trzecim sobie. Na chwilę wyjdziemy. Parter. Mam parter. Jeszcze pokażę kabinę. Pojechał. Teraz musimy zaczekać na osiedlówkę. Ale tak, w tej klatce jeździ osiedlówka. Łapka w górę. Sobie teraz będziemy na chwilę poczekać na osiedlówkę. No to co, czekamy właśnie na osiedlówkę. Dobra, teraz się przywołujemy. I to jest przycisk z czerwonym wyświetleniem. Naprawdę taki fajnie znalezisko. Kolejna osiedlówka na moim kanale. Znaczy pierwsza. Zaraz przyjedzie. Jeszcze mamy drzwi od zręba. Bierzemy do szybu. Nie jedzie. O, już jedzie. Ja to poczekamy na zręba. W klatce trzeciej jeździ winda Warszawa, a w tej klatce osiedlówka. No to co? Zaraz przyjedzie.